Twoją wioskę znów nękają krwiożercze bestie. Słynni zabójcy potworów popadli w nałogi i rzucili wszystko w diabły. Na rycerzy w lśniących zbrojach też nie ma co liczyć. To nie ta bajka. Jako wieśniak o niepohamowanym pragnieniu sławy wyruszasz w drogę, by stać się najsłynniejszym zabójcą potworów. Po co jednak za każdym razem nadstawiać karku? Upozoruj atak potwora na niczego nieświadome sioło, przebierając się za stwora z obory.
Cześć, z tej strony Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Wydawnictwo Trefl Jokerline końcem roku zeszłego, czyli dwa tysiące dziewiętnastego, popełniło rebrand i teraz ów wydawnictwo nazywa się muduko. Jakież było moje zdziwienie właśnie końcem roku, blisko świąt, kiedy dostaliśmy paczkę od wydawnictwa, którego hmm, nie znałam, nie podawałam nigdzie adresu, a w paczce odnaleźliśmy stwory z obory wraz z informacją, że właśnie taka akcja, taki proces rzeczywiście się odbył.
W grę Stwory z obory może grać od dwóch do pięciu graczy. Każdy z tych graczy powinien mieć trzynaście lat, a przewidywany czas rozgrywki to około trzydzieści do czterdziestu pięciu minut. Takie informacje podaje pudełko. Czas rozgrywki. W praktyce wychodzi to różnie. W dwie osoby czasami zakończyliśmy rozgrywkę po dwudziestu minutach, a w cztery osoby no, rozgrywka trwała tak około pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut. No ale to już gra podkładała nam ewidentnie kłody pod nogi, dlatego nam to tyle zeszło.
Ciężko, ciężko było rzeczywiście dorwać ten ostatni punkt. Sugerowana cena detaliczna tej gry to sześćdziesiąt pięć złotych, ale z, w dobrych e, sklepach z planszówkami oczywiście możecie ją nabyć taniej. Stwory z obory jest to debiut Tomasza Bolika. Debiut nie tylko jeżeli chodzi o mechanikę i stworzenie w ogóle całej fabuły i zarysu tego, jak to ma działać, ale również yy, grafik. On stworzył tę grę od A do Z. Ona jest wypieszczona i ja nawet y, Krzysiowi powiedziałam jakiś czas temu, że jest to gra stworzona przez fana, bo ktoś, kto jest obok, kto się tak luźno interesuje, nie wymyśliłby czegoś tak fajnie dopracowanego, tak sympatycznego. My tak dobrze się bawiliśmy podczas rozgrywek, czytając chociażby flavor text, czyli te takie opisy, powiedzmy, fabularne, tak, do jakiegoś tam konkretnego rodzaju kart, czy w ogóle do kart. No, było mega, totalnie dopracowana gra.
Dlaczego tak się dzieje? Autor zamieścił strasznie dużo easter eggów, tak można to nazwać. Jednym z przedmiotów, którym będziemy mogli, który będziemy mogli wyposażyć naszą postać, jest na przykład posrebrzany miecz. A opis fabularny mówi, że jest to legendarny miecz z cechu kuropatwy. No ewidentnie widać tutaj nawiązanie do, do Wiedźmina.
Szukając informacji na temat tej gry na Board Game Geeku, natknęłam się na opis autora, który sam tam przyznał, że rzeczywiście te nawiązania do Tolkiena i do Sapkowskiego są.
Hmm? W pudełku znajdziemy talię kart, żetony, drewnianą kostkę oraz instrukcję.
My dodatkowo w paczce P R-owej dostaliśmy taką ulotkę z kilkoma słowami od autora.
Zasady gry Stwory z obory są naprawdę proste. Mamy trzy talie kart, mamy mm, targowisko, gdzie będziemy mogli e, nabyć jakieś itemki czy tam e, mikstury, które będą albo dodawać nam jakieś bonusy w trakcie walki, albo będą nas po prostu leczyć. E, są tam e, również e, bronie, którymi będziemy sobie podbijać wyniki e, podczas walk. Mega, mega po prostu się przegląda te karty, jak się dobierze jakąś fajną broń, no to też wszyscy głośno czytamy opisy, żeby wprowadzić dodatkowy klimat do gry. Mamy talię wioski, gdzie będziemy dostawać karty na rękę.
To talia, w której jest pełno różnorakich modyfikatorów, które będą nam przynosić dodatkowe bonusy w trakcie walki. Będziemy przeszkadzać nimi też innym graczom, będziemy zabierać im potwory, będziemy im podkładać świnie.
I w gościńcu mamy wydarzenia oraz potwory, z którymi będziemy się mierzyć. I teraz albo my się decydujemy na walkę i tutaj nasi gracze będą dorzucać nam po jednej karcie ze swojej ręki, znaczy mogą dorzucić po jednej karcie ze swojej ręki, aby zmodyfikować rzeczywiście zdolności lub w ogóle całą walkę.
Mhm.
My jedną z nich dobierzemy, natomiast reszta wróci na rękę graczy, którzy je wyłożyli. Albo możemy też spróbować zlecić tego potwora, jeżeli uważamy, że, że po prostu sobie z nim nie poradzimy i jest dla nas zbyt mocny. Przy zleceniu to my będziemy modyfikować jego zdolności i na przykład możemy sobie um, sprytnie dorzucić przebranie, które sprawi, że jeżeli ktoś się rzeczywiście podejmie tego zlecenia, to, to my będziemy zdobywać bonusy w przypadku, gdyby przez przypadek przegrał.
I warto tutaj też napomnieć, że zlecając ubicie potwora, my mamy okazję dołożyć aż trzy karty modyfikujące, więc możemy z, z bandy szczurów zrobić naprawdę groźnego przeciwnika.
Grunt, żeby nie przestraszyć przeciwników, tak żeby rzeczywiście spróbowali pobić się z tym potworem. Każdy z nas otrzymuje postać. Postacie mają różne zdolności. Na samym początku rozgrywki otrzymujemy dwie karty i między tymi dwoma bohaterami wybier- wybieramy po prostu. Jedną kładziemy stroną bohatera, drugą obracamy i na drugiej stronie mamy tor. Tor życia oraz tor naszych punktów sławy. Im więcej punktów, tym lepiej, ponieważ wypełniając kółeczko, które jest podzielone na trzy, trzy kolory, czerwony, zielony, niebieski, czyli potwory, plugawe bodajże, leśne i magiczne, będziemy mieć dodatkowe usiądź! <laughs> Będziemy mieć dodatkowe po prostu modyfikatory punkty przy przeliczeniu bitwy. Bitwa to również kość i tutaj też trzeba zaznaczyć to, że może wypadać zniszczenie karty, czy też jakieś wysokie wyniki i będzie ok.
Ale przy naprawdę luźnym potworze można wyrzucić jeden i polet. Także no tutaj ta losowość też e, ma znaczenie. Jeżeli nie jesteście fanami losowości, no to podeszłabym z tego, do tego naprawdę z przymrużeniem oka albo bym odpuściła, bo no ta gra potrafi spłatać figle właśnie przez tą losowość. Mam wrażenie, że ta gra nie odbiła się jakimś takim głośnym echem w mediach z planszówkami. A szkoda, bo wydaje mi się, że każdy fan Tolkiena czy Sapkowskiego znajdzie w tej grze coś dla siebie, zwłaszcza jeżeli lubi negatywną interakcję. Na stronie muduko stwory z obory widnieją w kategorii rodzinne. I teraz tak, jeżeli jesteście na tyle wyluzowani i żeby przyjąć na klatę pewne zwroty akcji, no i właśnie tą losowość, spoko, <laughs> ale jeżeli e, macie spiętych rywali, że tak powiem, no to głęboko przemyślałabym e, sięgnięcie pod tą grę, bo po prostu może rzeczywiście wywołać jakieś kłótnie, tudzież jakieś przepychanki słowne przy stole, niekoniecznie na temat gry. Mamy tutaj masę interakcji. Nie jest to interakcja pozytywna, bynajmniej.
Negatywna wręcz.
Będziemy sobie tutaj przeszkadzać, będziemy się nagabywać, będziemy zawierać sojusze. Tak, możemy to robić. Czy komuś się powiedzie i ktoś wygra? Wiecie co? Ciężko jest, nie tylko przez wzgląd na tą losowość, gdzie na przykład grając w czwórkę nasz kolega miał problemy przez, nie skłamię, jak powiem, jakieś sześć tur. Rzeczywiście tak, ubić tego ostatniego potwora, mimo tego, że miał te sześć punktów sławy, a do wygrania dzielił go tylko jeden punkt, ale również te karty modyfikujące, te świnie, w sensie odrzucanie mu tych potworów, czy też mój cion i...
Prawie pół gry. Mhm. I wiesz, tutaj Grzesiek też miał problem z tym, aby dociągnąć potwora, jak już przychodziła jego kolej.
Tak, to same wydarzenie.
E, <laughs> jak już przychodziła jego kolej, jego tura, dociągając kartę, tam nie było potwora, tylko jakieś wydarzenie albo coś w tym stylu. No i niestety nie mógł zdobyć ostate- ostatecznego, wygrywającego punktu, bo ten zdobyć można tylko podczas walki.
Punkty sławy można również kupić za cztery miedziaki, więc jakiś smuteczek nastał przy stole, kiedy właśnie nasz kolega kupił sobie punkt sławy, po czym któraś karta zaraz kazała mu ten punkt sławy odrzucić. A, no tak, trzeba do tego podejść naprawdę z przymrużeniem oka, totalnie na luzie, raczej nastawić się na śmiechy, chichy przy stole, aniżeli na jakąś taką ostrą rywalizację, bo po prostu jeżeli tak do tego podejdziemy, to no nie będziemy się bawić przy tej grze. Kiedy zasiadamy do stołu w trzy, cztery czy pięć osób, no wiadomo, z tej interakcji, tego przepychania, tych kart jest większa rotacja, dużo więcej się dzieje przy stole. Grając w dwie osoby, tak jak my to mamy w zwyczaju wieczorami, to jest taka trochę przepychanka, powiedziałabym nawet, bo to już nawet nie jest kwestia tego, kto tam sobie wymyśli fajniejszą strategię i w jaki sposób rozwijać swoją postać, czy też dokupywać itemki.
Tak jest. Tutaj nie można obmyślać strategii.
<laughs> No w sumie tak, tutaj nie, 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 to nie jest gra, gdzie obieramy jakąś strategię, po prostu żyjemy chwilą, tak jak w każdej przygodzie. Aczkolwiek partia, w której ja tak po prostu roz, rozwalałam kolejne potworki, bo mi się udało wyrzucić kostką, albo dostałam jakąś fajną kartę modyfikującą, a Krzyś sobie po prostu siedział i takie
Mhm.
Ja nie mogłem zrobić nic.
No nie wiem.
Tutaj w grę wchodzi ta, ta, ja bym bardziej powiedział, że losowość, a nie skalowalność między graczami, bo nie mogłem dobrać żadnej karty.
Mhm.
Jak już dociągałem jakiegoś potwora, to był taki po prostu z górnej poprzeczki, który, który, którego można by było nazwać mianem bossa wręcz. Zamiast takich byle jakich, co by mi dał chociaż jeden punkt sławy albo miedziaka, cokolwiek. Nie, nic. Dostałem tak w tyłek, że no, nie, nie mogłem się zebrać po prostu i cokolwiek zrobić w grze.
Więc zaproponowałam drugą partię. Zamieniliśmy się trochę rolami, bo tu Krzyś prowadził. Ja ubiłam swoją pierwszą postać, ale jak już dostałam tego Gienka, bo ja miałam sobie, wybrałam, wybrałam, tak, wybrałam Freda i się śmiałam, <laughs> Gienka sobie na razie położę tu, ale jak mi Fred umarł, no to trzeba było wskrzesić tego Gienka, który był pod, na mojej drugiej karcie, tak?
No właśnie. Mhm. Gienek, Gienek był ci przeznaczony od samego początku. Mhm.
E, obróciłam i słuchajcie, ja nagle miałam pięć punktów, więc ja nie wiem, no ten Gienek to był mi chyba jednak przeznaczony.
No tak, no, no ale słuchajcie, no to jest właśnie ta losowość.
<laughs> Tak.
No, Karolinie się udało trzy razy pod rząd wyrzucić zniszczenie karty. No to te potwory to tak sobie masakrowała jeden za drugim, z automatu, serią.
Jest, jestem, jestem mistrzem kości, tyle.
<laughs> Gienek ma kosę. Co ciekawego było przy grze w cztery osoby. Tutaj nawiążę, nawiążę jeszcze raz do Grześka, bo pamiętasz, jak on był już o krok od wygranej. Jak już dociągnął tego potwora, to kilka razy udało nam się go od niego zabrać, podrzucając mu kartę mój ci on. Także wtedy albo, <laughs> albo świnie.
Albo świnie, żeby całkiem anulować.
Podrzucając kartę mój ci on, z takim potworem będzie walczyła osoba, która podrzuciła właśnie tę kartę. Ja chyba raz Grześka nawet wkręciłem, jak wykładałem kartę, to powiedziałem, kurczę, no nic lepszego nie mogę ci tam położyć i tak dalej. I Grzesiek faktycznie uwierzył, że nic dobrego tam nie ma, a tam była świnia.
Zawiodłeś jego zaufanie teraz, nie będzie tak prosto go, wiesz, <laughs> wkręcić.
<laughs> Tak. Warto było.
Podsumowując, jeżeli jesteś fanem e, fantasy, lubujesz się w Wiedźminie czy też Tolkienie, lubisz negatywną interakcję, grasz w Munchkina i myślisz, okej, spoko gra, spróbuj Stwory z Obory. Naprawdę, bo według mnie jest to jedna z karcianek, która wyszła ostatnio niedawno z negatywną interakcją, po którą ja będę chciała sięgać podczas właśnie jakichś takich em, zgrupowań, tak?
Mhm.
Ktoś do nas przychodzi, chcemy coś luźnego zagrać na początek, to będzie właśnie ta gra. Tylko też trzeba mieć na uwadze, żeby te osoby poradziły sobie z pewną dozą negatywnej interakcji, bo jednak jest jej tutaj sporo. Cena również zachęca, bo za dobrą karciankę z żetonami, z kostką, z naprawdę fajnymi grafikami czasami naprawdę trzeba zapłacić. A tutaj nawet ta cena wyjściowa sześćdziesiąt pięć złotych wydaje mi się nie jakaś taka bardzo tak wygórowana, także jeżeli złapiecie ją za mniejszą ilość pieniążka, to myślę, że jest tego warta.
Całkiem przystępną. Mhm. Ciekawe, jakie są plany wobec tej gry, bo ona ma właśnie, ona ma potencjał na to, żeby wprowadzać nowe karty, nowe dodatki, czy to duże, czy to małe.
Może jakieś dodatki?
Znowu nawiążę do Munchkina, no bo przecież w Munchkinie mamy już wiele pudełek takich wersji podstawowych, wiele pudełek z, ma- z małymi dodatkami. Myślę, że tutaj też by to się mogło sprawdzić. Panie autorze, zrób dodatek. A po co ten dodatek? Bo humor, który jest zawarty na kartach, po jednej, dwóch, trzech partiach dalej będzie cieszył. Ale
Ale tą krowę naprawdę to wąpierz ugryzła, dlatego była się wściekła.
tak, ugryzła ją, ale jeżeli zagramy w tą grę już dziesiąty czy piętnasty raz, ten humor cały czas będzie taki sam. I jakby się pojawiła jakaś różnorodność, taka, wiesz, odświeżenie, nowe karty i tak dalej, to by był naprawdę fajny zabieg. Tym bardziej, że gra, jak już powiedziałem, ma do tego potencjał.
Ponadto to dopracowanie kart, te grafiki, te flavor text, czyli właśnie te opisy.
Mhm.
No słuchajcie, jak po, po raz pierwszy w ogóle y, wyciągaliśmy karty i ona po raz pierwszy ever się pojawiała na stole, no to zawsze czytaliśmy te opisy. Albo na przykład na talii wydarzeń, kiedy wyciągnęliśmy muchę bzz, to było takie,
Nie, była taka...
ale że co, że jeszcze jedną kartę trzeba dociągnąć, co się dzieje?
I co dalej? Nie wiem.
<laughs> Ta konsternacja. No i za chwilę w instrukcji hehe, uwielbiam tą konsternację, która nastaje, jak ktoś wyciągnie tę kartę po raz pierwszy. Także tak, u nas też to się sprawdziło. Nadmierna losowość i to, że gracz będzie przyblokowany przez jakąś tam ilość czasu, jest trochę wkurzające i czasami tak bywa. Po prostu no, trzeba się z tym e, zmierzyć, trzeba to przeczekać. No ale y, ta bezmoc i y, niemożność zrobienia czegokolwiek no, momentami wkurza.
A my sobie z tym poradziliśmy tak, że rozegraliśmy drugą rozgrywkę, gdzie po tej stronie wygrywającej później byłem ja.
Więc już się odbraził na tę grę, tak jak <laughs> podczas tej pierwszej rozgrywki, gdzie go po prostu zmiotłam e, ze stołu, e, był trochę zły, powiedział, chyba się na tą grę obraziłem. To powiedziałam, nie no, zagrajmy jeszcze raz, nie?
I zmieniłem zdanie.
I już jest okej. Na naszych mediach, tutaj na YouTubie czy na Instagramie pojawił się unboxing oraz Krzyś przygotował dla Was zdjęcia. Na Facebooku i na Instagramie są umieszczone. Wszystkie linki oczywiście zostawię Wam w opisie na dole. Natomiast na tę chwilę bardzo Wam dziękuję za to, że spędziliście z nami czas. Zachęcam Was do komentowania czy zostawiania łapek w górę. Możecie też kliknąć subskrybuj razem z dzwonkiem, żeby dostawać powiadomienia. I tym sympatycznym akcentem będziemy się pomalutku żegnać, zapraszając Was do kolejnych materiałów. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!
Cześć!